Siema wszystkim. Dzisiaj film o makroskładnikach. Gdzie je znajdziecie, ile mają kalorii, jakie pełnią funkcje i jakie jest minimalne zapotrzebowanie na dany makroskładnik i w czym Wam to pomoże, po prostu jak sobie to możecie ułożyć w diecie, aby po prostu ograniczyć swoje kalorie, nawet bardzo nie zwracając na to uwagę, a jednocześnie będziecie utrzymywać swoją wagę lub nawet będziecie chudli, kiedy pozmieniacie kilka rzeczy, o których Wam powiem. Zaczynamy od tego, że wiele osób uważa, że po prostu nie, że przytyją od jednego tylko makroskładnika, że na przykład węglowodany powodują, że tyją. No nie, nie jest tak. Każdy makroskładnik niesie ze sobą jakieś kalorie, daną ilość kalorii i białka i węglowodany mają po 4 kalorie na 1 gram, tłuszcze 9. Tak jak widzicie, tłuszcze mają ponad 2 razy więcej tych kalorii w jednym gramie. I często, znaczy tłuszcz jest po prostu nośnikiem smaku i często te wszystkie potrawy smaczne są po prostu tłuste. Trzeba na to zwrócić uwagę, ponieważ często widzę u podopiecznych, że przekraczają ten tłuszcz na początku, jeśli nie zwracają na to uwagi, to często ten tłuszcz po prostu jest w diecie przekroczony, muszą sobie pewne rzeczy zmieniać. Rozmawiamy o tym i po prostu go redukują do odpowiednich ilości. Teraz zaczynamy od omówienia poszczególnych makroskładników, od białek. Białka oczywiście jest to budulec w naszym ciele, dzięki niemu możemy się regenerować i budować mięśnie. I tak jak wspomniałem, regenerować, czyli każdy na co dzień po prostu uszkadza swoje ciało. Ciało potrzebuje budulca, aby na co dzień mogło normalnie po prostu każdą tkankę w organizmie odbudować, regenerować. Także nie tylko osoby trenujące siłowo muszą dostarczyć do organizmu pewną ilość białka i należy o tym pamiętać. I tutaj moje rekomendacje dla osób, które trenują siłowo, będzie przedział 2 do 2,5 grama na kilogram masy ciała. Jest to dobry przedział do budowania masy, właśnie do utrzymania masy. Podczas redukcji lepiej sobie właśnie trzymać ten wyższy poziom tych widełek. Na masie możemy troszeczkę niżej zejść. Nawet osoby, które mają problem ze zjedzeniem tak dużych ilości kalorii, na przykład 4-5 tysięcy kalorii, mogą sobie zejść do 1,6, 1,8 grama na kilogram masy ciała. Gdzie znajdziemy białka? W mięsach, w rybach, w nabiale, w jajach i w strączkach. Są to bardzo dobre źródła białka, możecie bez problemu z nich korzystać i na pewno wyniesiecie z tego bardzo dużo wartości. Kolejnym makroskładnikiem są węglowodany. Węglowodany są głównym źródłem energii człowieka, głównie glikogen, pod właśnie jaką postacią te węglowodany są magazynowane w ciele człowieka, w wątrobie i w mięśniach, głównie w mięśniach w największej ilości. I wiążą one ze sobą wodę, dlatego często węglowodany, zmiana ilości węglowodanów może powodować zmianę wagi w naszym ciele. Tak jak mówię, główne źródło energii, znajdziemy je w kaszach, ryżach, w pieczywie, w ziemniakach, Możecie też je spożywać bez problemu. Tutaj minimalne zapotrzebowanie to 1 gram na kilogram masy ciała. Dlaczego minimalne? No wiadomo, jeśli ktoś przejdzie na ketozę, będzie to mniej, o ketozie innym razem, ale jest to po prostu dieta, w której skupiacie się głównie na tłuszczach, ograniczacie bardzo węglowodany. Natomiast tutaj nie mówimy o przejściu na ketozę, nie ma tych adaptacji, także nasz organizm normalnie korzysta z tych właśnie węglowodanów, aby pozyskać energię, także nie jest on zaadaptowany, więc musimy tą minimalną ilość dostarczyć i najlepiej, żeby to była jeszcze większa ilość, szczególnie dla osób trenujących siłowo, ponieważ wtedy lepiej będziemy budowali mięśnie, lepiej będziemy wykonywali trening, więcej tych mięśni zachowamy, jeśli jesteśmy na redukcji, także bardzo dużo korzyści. I ostatnim makroskładnikiem są tłuszcze. Tłuszcze, tak jak mówiłem, mają 9 kalorii w gramie. Są też źródłem energii w ciele człowieka, odkładają się oczywiście jako tkanka tłuszczowa i regulują gospodarkę hormonalną u człowieka, także dużo od nich zależy, jeśli chodzi o zdrowie i samopoczucie. Tutaj minimalne zapotrzebowanie to pół grama na kilogram masy ciała. Ja zazwyczaj ograniczam tłuszcz w diecie u podopiecznych, chyba że są indywidualne przypadki właśnie i różne inne czynniki, które na to wpływają, aby lepiej było właśnie dietę prowadzić w taki sposób, że więcej jest tych tłuszczy. Natomiast z racji tego, że ja często prowadzę osoby, które trenują i prowadzę je też na siłowni, wolę, żeby więcej miały tych węglowodanów, tak jak mówiłem, aby były lepsze wyniki siłowe i aby lepiej budować mięśnie. Gdzie znajdziemy tłuszcze? Masła, oleje, orzechy, awokado, w żółtkach jaj i tego typu produkty. Także aby odpowiednio właśnie móc prowadzić, rozwijać się swoje ciało, aby mieć progres, odnosić progres na siłowni, trzeba mieć naprawdę zbilansowaną dietę, nie może tutaj brakować żadnego makroskładnika, ponieważ każdy pełni swoją funkcję w organizmie i należy o tym pamiętać. Także zwróćcie na to uwagę przy tworzeniu swojej diety. Następny odcinek będzie, czy kolejny, który pokażę po prostu, jak sobie wyliczyć kalorie, jak te makroskładniki rozłożyć. Tutaj natomiast tylko skupiliśmy się właśnie na tych makroskładnikach samych w sobie i minimalnym zapotrzebowaniu. Dalej to już jest sprawa indywidualna, jak sobie je dobierzecie, ale jak to zrobić, to pokażę w innym filmie. Mam nadzieję, że się podobał film, zostawcie jakieś komentarze i już niedługo widzimy się kolejny raz. Pozdrawiam.